Healy dla mamy, dla rodziców, dla dziecka, dla siebie. A być może za jakiś czas usłyszysz takie słowa.
Kocham moje Healy.
Kocham, kocham, kocham. Kocham moje Healy.
Ja i mój Healy pomocny w każdej chwili.
Moje oczko w głowie. Kocham cię, Healy.
Ja moje też uwielbiam.
Kocham, kocham, kocham moje Healy.
Kocham moje Healy.
Uwielbiam swoje Healy.
Kiedy zimno, kiedy źle, podłącz Healy i się ciesz.
Uwielbiam swoje Healy.
Bez Healy nie żyję.
Healy życie ci umili.
Niezastąpione moje Healy.
Uwielbiam.
Moje wsparcie.
Jaki prezent w tym roku? Healy. Urządzenie, które cię wspomoże.